Au, pieprzona mucha. Dobra, także tutaj mamy bossa. Bossa. Idziemy na bossa. O, o. Ła, ła. Co ja robię? Speed up, shot up, okej. Mamy klucz, także treasure room. Mamy dwa klucze, więc jest gitarka. O, w dupę. Nie. Nie, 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 nie. Ludziska, w tym miejscu kończę streama i zaczynam wrzucać odcinek na... W sensie, no, przerzucę live'a na YouTube'a po prostu. Oczywiście na ten kanał nowy już. Także komentujcie, subskrybujcie na YouTubie ci, co oglądają, ci, co na live. Żegnam się z wami, na razie, cześć. Yo!